Widzowie, wstałem kurwa dzisiaj o szóstej rano, żeby iść na miasto i nagrywać vloga. Po angielsku. Gdzie ja tą pachę pokazuję? Po angielsku, nie? Wyszedłem, po prostu tak się nie mogę skupić, jak vloguję po angielsku, bo pięć procesów naraz w moim mózgu zachodzi. Raz muszę myśleć, co ja w ogóle chcę powiedzieć po polsku. Później muszę to natychmiast przetłumaczyć po angielsku, bo mówię od razu, nagrywając. Nie mam, że przygotowuję sobie wcześniej. Wtedy muszę pomyśleć, jak to kurwa po angielsku będzie brzmiało, żeby oddało taką samą energię. Potem jeszcze muszę trzymać kamerę dobrze, nagrywać. Tu już chyba cztery wymieniłem. I piąty, fu, kurwa, muszę iść i się nie wyjebać, nie? Nie potknąć, muszę się rozglądać, tak jak idę, a nie lampić się w kamerę. I tak sobie zdałem sprawę, że w dupie mam... No to także po tym krótkim intro zapraszam na mojego vloga. Zaraz będę wstawał, coś robił, nie? A w ogóle to gdzie jest mój kot, ty? O, jest. Mój kot bengalski Loki, który leży tutaj, ma w dupie nagrywanie. O, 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 bardzo ładnie. Weź pokaż mordę, o no. To jest Loki. Co tam u ciebie? Tygrysie? Idę się ubrać, nie? Bo żebym zapomniał. Także zaraz wracam ubrany. Co on je, to pasztetuwa jakaś. Głodny jesteś? Już zaraz ci wymienię. Idę mu wymienić najpierw. W ogóle co? Tak sobie teraz zdałem sprawę, nie? Że jak ja mówię do kota, na przykład, że mu zaraz dam jedzenie, to mówię, zaraz ci tata da. Nie? To jest normalne? Wy też tak robicie? Jak macie kota albo psa, to mówicie, że jego starym jesteście? Albo jak dziewczyna coś mu daje, to ja mówię, albo wraca z pracy, to ja mówię, mama już idzie, mama zaraz będzie. Kurwa, to jest kot, nie? Ja jestem człowiek. Na pewno tak macie. Jak nie, jak tak nie macie, to oznacza, że, że to ja tylko taki jebnięty jestem. I moja dziewczyna, bo ona też tak gada. Dobra, dam mu żreć. Pa- a patrzcie teraz, nie? Co jest najlepsze? Żeby mu dać żreć, to nie... Tu jestem. Działa tracking, działa. Nie, nie mogę mu dać normalnie, powiedzieć, masz, żryj. Muszę tak o. Lokuś, saszetka, Lokusiu. No i dobra, potwór przyszedł jeść sobie, dopiero się dał przekonać, więc super. Niech żre, niech wielki potwór rośnie jak prawdziwy lompard. No i ogólnie ja nie piję kofeiny, bo mnie strasznie trzepie po tym, ale dzisiaj wstałem o tej szóstej, no zjadłem to śniadanie, już mi się oczy kleją do spania, więc walę Red Bulla, zobaczymy jak to będzie. Mega dobry i to bardzo źle, bo się obawiam, że Wypiję cały, także jak gdzieś zobaczycie taki czerwony Red Bullek, to polecam, bierzcie. Bardzo pyszny, smaczny, pyszny, bardzo dobry, zdrowy dla serca, dla ciała, polecam.
Floor number one.
Nawaliłem się Red Bulla i mi odwaliło i zamówiłem sobie e, kamerkę nową, taką Osmo Action pięć Pro z D J I, bo tutaj w U K mamy tak fajnie, że na przykład w takim sklepie Argos jak coś dosyć rano zamówicie, to oni jeszcze dostarczą wam w ten sam dzień. Nie zawsze, ale często się tak zdarza. Mi właśnie dostarczyli, także kamerka jest, zaraz będziemy coś kręcić, zobaczymy, jak ona działa. Mam nadzieję, że będzie super do vlogowania, bo teraz nagrywam iPhone'em i z iPhone'em to różnie jest, wiecie, czasem do dupy jakoś. Także sprawdzimy tą kamerkę i czekam na moją dziewczynę, jak wróci z pracy i wyjdziemy na miasto i nagram wam coś fajnego. No dobra, no to miałem nagrać dla was coś fajnego, ale byliśmy bardzo głodni, więc zabukowaliśmy stolik w restauracji X-Bun w Norwich. Podobno jedna z najlepszych burgerowni, bardzo popularna na TikToku, więc zobaczmy, jak tam jest z perspektywy Polaczka Cebulaczka. Thank you.
And then the thermostat for you.
Thank you.
And I'll be over shortly for you guys, alright?
Thank you.
O, coś tu jest spicy. Uuu.
No dobra, dobra, więc zjedzone i co mogę powiedzieć? No dobre, dobre, bardzo dobre, bardzo dobre. Opłaca się, jak taki zestawik sobie na przykład z dziewczyną wziąć, to super, full wychodzicie. Chyba że dziewczyna jak świnia je, to, to wtedy po dwa takie zestawy, nie? No ja myślę, że jestem w stanie zjeść taki zestaw sam dla siebie, ale to tak pod korek. No więc pojedlim, no to teraz idziemy na jakieś tam małe zakupy, może do T K Maxa.
Chyba tak to nie powinno wyglądać.
To jest właśnie Anglia. Tutaj już jest Halloween, nie? Tu już się kupuje na Halloween rzeczy. W lato.
No i mamy tutaj Funko Pop. Numer dwa. Czapeczkę ładną, Michelin. Ziomek skejcik te sprawy. Hermes. Coco Chanel. Dio, Dio. I to jak przeczytasz, to jesteś modny już. I tyle. Po co? Nie trzeba na ciuchy wydawać. Czytasz, jesteś modny. O, no i jeszcze zapomniałem takie tutaj ten cytrynki, tralalala. Bo my mamy takie różne, ja wam pokażę, co my mamy. Mamy taki cytrynkowy ten tego. Takie cytrynkowe kubki, bo cytrynka jest w porządku. No i takie to zakupy były i no, tak jak Loki mówi. I co, już koniec nagrywania? No, to koniec nagrywania.